Jeżeli chcemy mieć prawidłowy wynik Organix Gastro, jest to test pośredni, który zazwyczaj możemy wykonać razem z testem posiewowym z kału na dysbiozę jelitową, to należałoby na kilka dni przed badaniem zrezygnować z produktów, które mogą wpłynąć na wynik testu, dając fałszywą diagnozę. Dlatego też odstawiamy awokado, kiszonki, alkohol, owoce, zarówno świeże, jak i suszone, owoce morza, ryby, orzechy, szczególnie włoskie i pekan, nasiona dyni również. Wszelkie napoje gazowane i słodzone również będą wpływały na wynik testu. Dodatkowo potrzebujemy 2 tygodnie wcześniej przed wykonaniem badania odstawiamy probiotykoterapię, wszelkie zioła na pasożyty, grzyby, bakterie. Z tego co wiem, wysyłki do Niemiec są w poniedziałki z laboratorium ALAB, więc najlepiej zgłosić się na przykład w czwartek, w piątek, zabrać zestaw do badania, wykonać badanie według wytycznych, które będziecie mieli właśnie w zestawie do pobrania próbki moczu, zawieźć to wszystko z rana w poniedziałek po oddaniu pierwszego moczu, poczekać około 2 tygodni na wynik.
Ale pamiętajmy, że Organix Gastro, które wykonacie w laboratorium ALAB, jest testem pośrednim i najlepiej łączyć to razem z testem posiewowym na dysbiozę jelitową, który możecie wykonać w laboratorium Diagnostyka. Pozdrawiam.